Szacunek wszystkim dobrym ludziom, pozdrawiam bardzo serdecznie. Kochani, nasza wędrówka po TikToku, po tym sakralnym parku miniatur doprowadziła nas do takiego miejsca, o którym mówiłem, że idziemy. Zobaczcie, widzieliście te filmiki, jak wygląda park miniatur, jak są zdesakralizowane te wszystkie obiekty, jak są poniszczone. Widzieliście też wnętrze tego, co mieści się w środku i stąd, z tego miejsca chciałbym zaapelować, z tego miejsca chciałbym poprosić o to, żeby pan prezydent Częstochowy, żeby właściciel tego miejsca rzeczywiście wpłynął na to, żeby można było tą figurę albo przenieść, albo zostawić ją w innym miejscu, poddać ją renowacji, żeby zniknął ten tatuaż, który został namalowany na prawej stronie właśnie na policzku świętego Jana Pawła drugiego i pod jego okiem na wzór Mike'a Tysona. Zapraszam bardzo serdecznie na apel spod tego miejsca. Zapraszam jeszcze raz. Kochani, jesteśmy w parku miniatur i ruszamy z podcastem właśnie z tego miejsca. Jest to bardzo istotne i ważne, żeby to nie było jakieś tylko i wyłącznie święte oburzenie, ale żeby to było coś, co przełoży się na działanie. Święty w ruinach to w zasadzie można by było powiedzieć taki głos spod pomnika świętego Jana Pawła drugiego w Częstochowie. Spod największej na świecie figury świętego Jana Pawła drugiego. Ale dzisiaj nie chodzi o rekordy, nie chodzi o to, że figura mierzy prawie, słuchajcie, czternaście metrów. Nie chodzi o skalę. Tu chodzi o wstyd, o ból, chodzi o prawdę, którą próbuje się zakopać gdzieś tutaj pod pokrzywami, plastikiem, czy przerdzewiałą bramą, czy po prostu ogólnie rzecz mówiąc milczeniem, bo nikogo ta sytuacja nie interesuje. Miejsce, które kiedyś miało być sakralnym parkiem, przestrzenią refleksji, wspomnienia, wiary, dziś wygląda jak opuszczony plan zdjęciowy po filmie katastroficznym. Wyblakłe tablice, gdzie jeszcze oczywiście pozostały, zdewastowane makiety świątyń, które widzieliście, zarośnięte alejki, które zarosły nie tylko fizycznie, ale zarosły chyba także obojętnością. Ale w samym środku tego wszystkiego stoi on, święty, papież, Polak, człowiek, którego imię przecież noszą nasze ulice, nasze szkoły, nasze place. Człowiek, który był z nami w najciemniejszych momentach naszej historii, a dziś stoi sam, porzucony, pokryty kurzem, pomalowany, z butelkami po alkoholu w środku, z bezczeszczeniem, które jest wpisane już wizualnie w tło, które widzimy. I właśnie dlatego dziś tu jestem, nie jako dziennikarz z Radia Jasna Góra, nie jako działacz w organizacji katolickiej, ale jako człowiek, który nie chce dłużej milczeć, bo nie chodzi tu tylko o pomnik przecież. Nie chodzi o jakiś kawał materiału, z którego zrobiony czy wykonany jest papież. Nie chodzi o estetykę. Tu toczy się wojna o coś innego. O pamięć, o sacrum, o to, co zostawimy przyszłym pokoleniom, czy będziemy mieć w końcu jakieś świętości, czy też nie. Jeśli pozwolimy, by papieski pomnik gnił w chaszczach, śmieciach, to jak chcemy bronić rodziny, kościoła czy ojczyzny? Jak chcemy stawić opór wobec dechrystianizacji Europy, jeśli w centrum duchowym Polski nie umiemy zadbać o największy symbol naszej świętości? No ktoś może powiedzieć, dobrze, ale to jest jakiś teren prywatny. Tak. Właściciel tego miejsca to prywatna firma. Z dokumentów wynika, że Park Miniatur Sakralnych należy do przedsiębiorstwa, które jest zarejestrowane w Kielcach. Nazwę oczywiście pominę. Pewnie kiedyś była to dobra wola człowieka, który to wykonał. Pewnie były plany, ale dziś nie ma nic poza ruiną. A figura świętego stała się zakładnikiem tej porażającej inwestycji. Miasto mówi, to jest teren prywatny. Inwestor milczy, ludzie przechodzą obok i tylko Jan Paweł drugi stoi i patrzy. Patrzy oczami wyrzeźbionymi w betonie, ale bije z nich smutek większy niż z całej naszej medialnej burzy wokół tego faktu, kiedy dowiedzieliśmy się, że na jego twarzy wymalowano tatuaż taki sam, jak ma Mike Tyson. Ale tutaj nie chodzi już o ataki w internecie. Tu chodzi o to, że my, obrońcy jego dziedzictwa, nie umiemy tak naprawdę zadbać o to, co jest nam dane i jak mówił Karol Wojtyła, i zadane. Przypomnijmy sobie, kilka tygodni temu internet obiegła informacja. Tatuaż na twarzy świętego Jana Pawła drugiego na najwyższym pomniku na świecie. Nie wypalony na ciele, ale namalowany, budzący kontrowersje, zgorszenie. Byli tacy, którzy oczywiście bronili, że takich rzeczy nie należy robić. Natomiast inni, ci, którzy we wszystkim widzą wolność, a w rzeczywistości jest to samowola, nie protestowali. Powiedzieli tylko, że ci, którzy bronią takiego stanu rzeczy, nie rozumieją kultury obecnej. I artyści tłumaczyli się oczywiście gdzieś tam pokrętnie z tej pseudointencji, pochwalając ją. Ale dziś pytam was, co jest gorsze, że musieliśmy się tego dowiedzieć, że namalowano na twarzy Jana Pawła drugiego tatuaż, że na końcu jego sutanny wymalowano coś w czernią i w jakimś jeszcze innym kolorze, że wypełniono wnętrze butelkami po alkoholu? Czy nie skazaliśmy na przykład Ojca Świętego na ciszę, bo to nie nasza sprawa, bo to miejsce prywatne? Bo w tej ciszy Częstochowy jest Bardzo duży skandal, może nawet większy niż niejedna prowokacja, której doświadczaliśmy chociażby w czasie czarnych protestów. Dlatego dziś spod tej figury nie proszę, ale wołam, domagam się, no nie powiem krzyczę, tak, ale apeluję. Władze miasta Częstochowy, choć teren jest to prywatny, ale zauważcie, honor nie zna granic własnościowych. Rozpocznijcie dialog, pomóżcie znaleźć rozwiązanie, mediację, działanie, zróbcie coś w tej materii. Właściciele terenu, jeśli nie możecie utrzymać tego miejsca, oddajcie je. Niech figura trafi w ręce, które ją uszanują. Niech stanie w miejscu, gdzie będzie mówiła o nadziei, a nie o rozpadzie i profanacji. Wreszcie my, jako obywatele, jako wspólnoty Kościoła, jako radni, jako parafie, jako nauczyciele, zorganizujmy się. Może napiszmy petycję. Pokażmy, że świętość nie rdzewieje, jeśli ludzie oczywiście mają odwagę o nią walczyć. Niech to nie będzie tylko podcast taki, który budzi emocje, bo to nie jest jego zadaniem. Tak jak powiedziałem, może to jest jakaś forma oburzenia, tak? Że nas to boli, ale nie bolało tatuowanie Jana Pawła drugiego, zamieszczanie graffiti, zostawianie butelek, o których wspomniałem. To jakoś nie działało na wrażliwość tych ludzi. Więc to pokazuje nam, w jakiej kulturze dziś jesteśmy, z jaką kulturą dziś przyszło nam się mierzyć. I niech to nie będzie podcast, mówię jeszcze raz, który chciałby kogokolwiek potępić. Niech to będzie początek takiej krucjaty o pamięć. Krucjaty bez miecza, ale z miłością i odpowiedzialnością, o której uczył nas papież Jan Paweł drugi. Bo Jan Paweł drugi przecież nie poległ w ruinie komunizmu. Wręcz przeciwnie, pokazał nam, jak przejść przez to czerwone morze komuny, ale dziś może zginąć w ruinie naszej obojętności tutaj, w tym miejscu. Tu, gdzie jestem, proszę Państwa, nawet trudno dostrzec ten pomnik i znaleźć go, bo on już jest porośnięty chaszczami wokół, drzewami, które się wznoszą coraz wyżej i później zostanie tak, jeżeli nie uratujemy tego, tego pomnika. Spoglądam w twarz świętego. Pomimo wszystko nie ma w niej gniewu. Jest cierpliwość, jest czekanie, jakby mówił do ciebie, do mnie, jakby mówił coś do nas. Zróbcie coś, jeszcze nie jest za późno. I dlatego pytam was wszystkich, nie jako prezes stowarzyszenia, nie jako dziennikarz, ale jako człowiek, zwyczajny Polak. Czy pozwolimy, by świętość stała samotnie w śmieciach? Czy zrobimy coś, co pokolenia nazwą naszą odwagą? Życzę Tobie, sobie i nam takiej odwagi. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
I oczywiście szacunek wszystkim dobrym ludziom. Nie przestańmy czcić świętości swojej i przechowywać ideałów czystość, bo do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Niech to nie będzie naszym marzeniem, niech to będzie naszą rzeczywistością. I o to apeluję do każdego, czy wierzy, czy nie wierzy. Niech Częstochowa słynie z tego, że potrafiła uratować papieża, tak jak papież kiedyś uratował nas z tego wielkiego, potężnego morza komunizmu.